Witajcie, dzisiaj dzięki uprzejmości Basketo kropka p l możemy sprawdzić buty Jordan Superfly dwa, w których biega Blake Griffin z Los Angeles Clippers. Zapraszam. Podeszwa to średnio głęboko cięta jodełka na całej długości. Na parkiecie sprawdza się znakomicie, na zewnątrz nie testowałem, ale wnioskując po twardości gumy można spróbować również i na outdoorze. Flight Plate, który ma zwiększyć czułość systemu Zoom przez poprawienie giętkości w tym bucie, przez poprawienie reakcji. Jeśli chodzi o podeszwę, na parkiecie jak najbardziej na plus, na zewnątrz musicie sami spróbować. Przednia część podeszwy, system Zoom, wystający podobnie jak w dwudziestkach ósemkach bądź Melo M dziewięć poza standardową powierzchnię podeszwy. Amortyzacja nie jest odczuwalna specjalnie na treningach, ale po kilku treningach możecie być spokojni o swoje stawy, tak więc oceniam ją jako solidną. Skarpetka wewnętrzna niestety wykonana z materiału, który w mojej ocenie oddycha słabo. Noga grzeje się i jeżeli mógłbym porównać na przykład z Melo M dziewięć, to tutaj zastosowano słabsze rozwiązanie, jeśli chodzi o wentylację. Nie można porównać oczywiście do tego na przykład do Fight Clubów dziewięć jeden, bo tam noga grzała się bardzo, bardzo, tutaj natomiast po prostu się grzeje, tak więc jak dla mnie za gorąco. Buty wykonane w technologii Hyperfuse oraz Dynamic Fit, dzięki czemu otrzymujemy produkt bardziej plastyczny, bardziej dynamiczny, lepiej reagujący na ruchy stopy, a dodatkowo mamy gwarancję, że nasza stopa będzie bardzo dopasowana i bardzo ściśnięta. Co można więcej powiedzieć? Przede wszystkim to to, że jest to but, y, który jest solidnie wykończony, który powinien bardzo długo wytrzymać. Myślę, że sezon co najmniej solidnych rozgrywek ten model przetrwa. Dodatkowo dobre wykończenie Achillesa, dosyć wygodne. No i przede wszystkim bardzo utwardzony tył, bardzo wysoko, dzięki czemu ochrona kostki również jest na solidnym poziomie. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o materiały. Możecie być spokojni, ten but jest przygotowany do sezonu już teraz. Czarne, jasno-szare, jasno-zielone oraz fioletowe to tylko niektóre wersje kolorystyczne tych butów, które polecam Wam sprawdzić. Dla mnie czarne mają właśnie to coś, co sprawia, że chciałbym je kupić.
Bardzo dobra przyczepność, bardzo dobra ochrona kostki, solidne wykończenia i trwałość to atuty, natomiast słabsza wentylacja to minus, który ja zauważam osobiście. Jeśli chodzi o amortyzację, na solidnym poziomie, niezbyt miękka, na pewno przydatna i skuteczna. Tyle jeśli chodzi o podsumowanie.